Żeby dzisiaj robić jakiekolwiek interesy, pierw trzeba się poznać, ale najważniejsze, trzeba sobie zaufać. Jeśli z kimkolwiek w kontaktach przystępujecie do kontaktów z nimi z pozycji siły, nie budzicie zaufania. Im jest kto silniejszy, tym musi być bardziej pokorny. I to jest filozofia na te nowe czasy, także w wymiarze wielkich mocarstw. Bo pytam was, kto jest dzisiaj regulatorem spraw światowych? Czy na straży naszego pokoju skutecznie stoi O N Z? Nie. Czy na straży naszego pokoju stoi G dwa? Nie. A może G osiem? Nie. A może G dwadzieścia? Nie. A może Światowa Organizacja Handlu? Nie. W związku z tym musimy wytworzyć nowe impulsy, bo przez kilkadziesiąt ostatnich lat w układzie dwubiegunowym straszenia siły atakiem jądrowym była pewna równowaga i w tym wszystkim była obliczalność i poczucie pewnego bezpieczeństwa. A nawet wielkie mocarstwa przekazywały sobie niektóre obszary i godziły się na interwencję w swoim obszarze wpływów. Węgry, Polska, Czechy. Znamy naszą skomplikowaną historię. To dotykało też przecież innych narodów. I tu była Armia Czerwona, a tam były inne armie, które interweniowały po demokratycznych wyborach. Uwaga, nie żaden młode pokolenie egipskie na placu Tahrir spowodowało zmiany w Egipcie. Badałem to jako ekonomista. Trzydziestoprocentowy wzrost cen mąki na placki, często będące jedynym posiłkiem większości społeczeństw w Egipcie. Wielka susza, decyzja Putina o zakazie eksportu siedmiu milionów ton, gra chińskiego kapitału na giełdzie zbożowej w Chicago spowodowała trzydziestoprocentowy wzrost cen dla podstawowej ludności w krajach północnej Afryki. I to była przyczyna rewolty. Ludzie wyszli na ulicę, bo liczyli, że nowa władza da nowe szanse. I bardzo szybko do tej nowej władzy się zrazili, bo nie dała nowych szans. Dlatego też pamiętajmy o tym, że dzisiaj polityka, także w waszym wykonaniu, mam nadzieję, że siedzą tutaj wybitni przyszli liderzy partii, środowisk politycznych, gospodarczych, społecznych nowej Europy, tej nowej generacji, musi być polityką racjonalną, bo z łatwością można rozbudzić nadzieję. Nikt wam tyle nie da, ile polityk obieca.